Znajdujemy się na lotnisku Stansted, niedaleko Londynu, gdzie od wczoraj panują absolutnie fatalne warunki lotnicze, które uniemożliwiły wiele operacji lotniczych, co spowodowało, że wiele lotów jest odwołanych, właściwie ponad ich połowa jest odwołanych. Za mną i wokół mnie znajdują się setki, jeśli nie tysiące ludzi, którzy czekają na swoje samoloty, czekają na swoje połączenie i możliwości wylotu z tego miejsca. Wiele samolotów jest odwołanych, wiele jest przesuniętych, nie wiadomo, co się będzie działo, jak sytuacja się dalej potoczy. Spowodowane jest to warunkami atmosferycznymi na tym lotnisku, właściwie opadami deszczu, opadami śniegu, które tutaj spowodowały, że samoloty nie mogą operować. Sytuacja jest, jak widać, mocno nieciekawa. Zobaczymy, jak ona się potoczy dalej. Fatalna sytuacja na lotniskach dotyczy nie tylko lotniska Stansted, ale też innych lotnisk dookoła Londynu. Między innymi lotniska Luton, które boryka się z problemami kadrowymi, boryka się z obsługą naziemną i na przykład pani Agnieszka, która dzisiaj rano przyleciała tutaj do Londynu, utknęła w samolocie na ponad 2 godziny, czekając na obsługę naziemną. Pani Agnieszko, czy może nam pani coś opowiedzieć na ten temat, jak to wyglądało już po wylądowaniu blisko Londynu?
Sytuacja była bardzo niepokojąca. Na początku, po wylądowaniu, okazało się, że nie ma miejsca parkingowego, gdzie samolot może zaparkować. Po dłuższej chwili, może to nawet trwało do 40 minut, okazało się, że nie ma schodów, żeby podstawić pod samolot, żebyśmy mogli my wszyscy wysiąść. Ludzie zaczęli się denerwować, wszyscy stali, krzyczeli, po czym podstawiono schody, ale okazało się, że nie ma autobusów, którymi moglibyśmy dojechać do lotniska. Cała ta sytuacja była bardzo nerwowa, bardzo niepokojąca i wszyscy pasażerowie byli, nie wiem jak to nawet określić, przejęci i poddenerwowani.
Tutaj powoli w Londynie sytuacja wraca do normy. Zaczynają to lotnisko operować w jakiś sposób. Warunki pogodowe nie są zachwycające, ale się poprawiają. Miejmy nadzieję, że wszystko wróci do normy, jakoś ten ruch się wznowi, zostanie rozwiązany. Na razie sytuacja jest jeszcze mocno trudna, ale miejmy nadzieję, że jakoś się wszystko wyprostuje.